Ekipa budowlańców. Wow, miasto samochodów z całą pewnością jest już gotowe na święta. Bałwan wygląda fenomenalnie, młodziaki. Witajcie, przyjaciele. Świetny pomysł. Wielgachna choinka wyglądałaby fenomenalnie w centrum miasta. Co myślicie, ekipo? Dobrze, zatem bierzmy się do pracy. Te miejsce będzie idealne na naszą choinkę. Edgar, czy mógłbyś zacząć kopać dziurę? O kurcze! Założę się, że pług sam poradzi sobie z tym lodem. Sam! Ekipa budowlańców cię potrzebuje! Cześć, Sam! Dziękujemy, że przyjechałeś tak szybko. Czy mógłbyś oczyścić te miejsce z lodu? Wspaniale! Dziękujemy ci za pomoc, Sam! To jest idealne, Edgar! Okej, zatem teraz pozostaje nam tylko umieścić naszą choineczkę w dziurze. Dziękuję, Francis, ale nie sądzę, żeby to była choinka. Dobry pomysł, Edgar. Ta palma będzie świetnie wyglądać w twoim domu. Dzięki, Ethan. Czarku, czy możesz umieścić naszą choinkę w dziurze? Wówczas Edgar wypełni ją ziemią. Tak, o właśnie tak. Wspaniała praca zespołowa. Już wygląda przepięknie. Dobrze, teraz dodamy światełka choinkowe. Witaj, Chuck. Dziękujemy ci bardzo. O kurcze. Wygląda na to, że Chuck będzie musiał cię trochę rozplątać, Edgar. Spróbujemy jeszcze raz? Dobrze? Proszę bardzo. Wygląda coraz lepiej. Wydaje mi się, że potrzeba będzie nam jeszcze jednej rzeczy. Wow, młodziaki! One będą wyglądać fantastycznie na naszej choince. Dobrze, ekipo. Czas teraz przystrzyc nasze drzewko.
Wow! Smerfastycznie, mały Franciszku! Chyba już najwyższa pora zapalić światełka. Zbierzmy się wszyscy dookoła naszej choineczki. Witajcie, przyjaciele. Co myślicie o naszej choince, którą przygotowała nasza ekipa budowlańców? Powinniśmy ją zapalić? Dobrze, Edgar. Czy chcesz mieć ten zaszczyt? O nie, uważaj! Zaraz się przewróci. Uff, całe szczęście. Świetna robota. Wow, to niesamowite. Wspaniale, ekipo. To jest jedna z najpiękniejszych choinek, jakie widziałem. Nasza misja została wzorowo wykonana, ekipo. Wesołych świąt! I wam też życzę wesołych świąt, przyjaciele. Do zobaczenia w następnym odcinku! Wesołego Halloween! Wygląda na to, że ciężko pracujecie. Zresztą jak zawsze. Buu! Ha, ha, ha! Hej, drużyno! Młodziaki szukają zajęcia na Halloween. Czy macie jakieś pomysły? Fantastycznie! Nawiedzony roller coaster! To jest idealny pomysł, Ethan! Jedźmy szybko na plac budowy, chłopaki! Wow! Wygląda na to, że będzie wielkie zadanie. Zatem bierzmy się do pracy. Krok pierwszy to zamocować fundamenty i przymocować do nich tor. Krok drugi. Ustawić wagony na torze. Krok trzeci. Przymocować ściany i sufit. Najpierw musimy ustawić te filary. To one będą wspierać całą konstrukcję. Tak jest. Świetna robota, chłopaki. Teraz zamocujemy tory do tych filarów.
Edgar, tylko nie zapomnij o śrubach. Haha, będziemy ich potrzebować, żeby wszystko trzymało się kupy. Świetna robota, chłopaki. Upewnijcie się, że są dobrze dokręcone. To wygląda coraz lepiej. Okej, następnym krokiem będzie ustawienie wagoników na torze. Czarku, podnieś jeden, postaw na torze, a następnie zrób to samo z pozostałymi. Upewnij się, że wszystkie wagoniki są dobrze osadzone na tym torze. Teraz musimy zamocować ściany i sufit. Upewnijcie się, że są dobrze zakręcone. Wow, wygląda świetnie! To będzie mnóstwo halloweenowej zabawy! Młodziaki będą się świetnie na tym bawić. Hej młodziaki, czy jesteście gotowi na przejażdżkę przez nawiedzony dom? Co ty na to, Francis? Czy chcesz przejechać się ostatnim wagonem? Tylko trzymaj się mocno! Uwaga na nietoperze! Wow, ten duch wygląda jak prawdziwy!
Tak się cieszę, że mieliście fajną zabawę, młodziaki. Wesołego Halloween! Och, Francis, to wszystko było udawane. Przecież wiesz o tym. Misja wykonana, drużyno. Razem możemy tworzyć niesamowite konstrukcje. Pa, przyjaciele! Holownik Tom! Brawo, Jerry, wygrałeś wyścig! Wyglądasz na bardzo zmęczonego. Mamy jeszcze jeden wyścig dzisiaj. Czy Szarlotka zabierze cię tam? Świetnie! Hej, Szarlotko, zgadnij co? Jerry wygrał wyścig. Czy jesteś gotowa, żeby zabrać samochody na następny? Wspaniale! Opuść więc rampę, żeby samochody mogły wjechać. Ostrożnie, powoli. Dobrze. Teraz kolej na Jerry'ego. Okej, teraz zabezpieczymy twoje koła, żebyś nie zjechał. Wspaniale. Podnieśmy teraz rampę i przetransportujmy Jerry'ego wraz z przyjacielem na kolejny wyścig. Coś nie tak, Szarlotko? Rampa się zacięła? O nie, lepiej zawiadommy Toma Holownika. Tom, hej Tom, chodź szybko! Szarlotka potrzebuje twojej pomocy. Jest przy torze wyścigowym. Gazu, Tom! Czy możesz przyspieszyć, Tom? Jerry wyścigówka musi zdążyć na następny wyścig. Głowa do góry, Szarlotko. Tom już tu jest i na pewno nam pomoże. Zabierzmy Szarlotkę do garażu i tam zbadajmy, co jest nie tak. Czy jest jakiś problem, Tom? Szarlotka jest za ciężka dla ciebie? O kurcze! I co teraz zrobimy? Chyba masz jakiś pomysł. Jerry, hej Jerry! Czy ty i twój przyjaciel możecie na chwilę zjechać z rampy? Ostrożnie, powoli. Dobrze. Teraz kumpel Jerry'ego może powoli zjechać.
Tom, czy teraz jest ci lżej? Wspaniale! Jedziemy teraz za Tomem prosto do garażu. Już niedaleko. Pospieszmy się, żeby zdążyć na następny wyścig. Nie martw się, Jerry. To już niedługo. Czy jest jakiś problem, Tom? Sądzisz, że rampa Szarlotki jest zablokowana? Czy wiesz, jak to naprawić? Świetnie! Co jest w tej butelce, Tom? Czy to olej? Świetny pomysł, Tom. Olej pozwoli rampie Szarlotki poruszać się bez oporów. Świetna robota, Tom. Nasmarujemy drugą stronę? Bardzo dobrze. Co myślisz? Czy Szarlotka jest już gotowa, by zawieźć samochody na następny wyścig? Jeszcze jedna rzecz? Dobrze. Co jest w tym pudełku? Czy to gąbka? Co będziesz nią czyścił? Świetny pomysł, Tom. Oczyśćmy ją z błota. Szarlotko, wyglądasz rewelacyjnie. Jesteś gotowa, by zabrać auta na wyścig? Pobudka! Już czas ruszyć w drogę na tor wyścigowy.
Pa, Charlotko, pa, Jerry. Powodzenia! Tom, holownik. Cześć, Franek. Wygląda na to, że masz pełne ręce roboty dzisiaj, prawda? Hej, czy wszystko gra? Och, to mogło być niebezpieczne. Ale nie martw się, Franku. Zaraz cię naprawimy. Poczekaj tu chwilę, a ja pojadę po Toma Holownika. On na pewno ci pomoże. Hej, Tom, jedziesz z powrotem do garażu? Posłuchaj, chyba zaraz będziesz musiał zawrócić. Franek, wózek widłowy jest w tarapatach. On bardzo potrzebuje twojej pomocy. Dziękuję, Tom. Jesteś wspaniały. Chodźmy i pomóżmy Frankowi. Ale gdzie on jest? O, tam! Zobacz! Czeka w tamtym miejscu na nas. O, uważaj, Tom. Hej, Franku! Tom już tu jest, żeby ci pomóc. Zatem ruszajmy do naszego garażu. Okej, zaczynajmy naprawę. A więc, od czego zaczniemy, Tom? Jedno z wideł jest pogniecione i przez to niebezpieczne. Tak, masz rację, Tom. Wymieńmy te widła w całości. Czy te się nadadzą, Tom? Tak? Idealnie.
Okej. Czas wymontować stare widły i założyć nowe. I udało się. Teraz Franek wygląda świetnie. Wygląda na to, że będziemy musieli też go pomalować. Czy ta farba się nada, Tom? Okej, czas na nową, świeżą warstwę. Świetna robota, Tom. Franek wygląda teraz znacznie lepiej. O, wygląda na to, że jeszcze nie wszystko jest naprawione. Tak, musimy wymienić te światło ostrzegawcze. Okej, co powiesz na te? Nie? A może te? Też nie? Więc pewnie te. Idealne. Świetna robota, Tom. Wszystko wygląda teraz jak należy. Trzyma się, Franek. Pa, pa. Do zobaczenia, Tom.